Tam, gdzie kiedyś był ten mała gastronomia, tam jest takie magazynowanie opon. Nie wiem, co tam jest, ale y, tam jest zbiórka opon. I ta pani, osoba tam jeżdżąca, to znaczy ja przekazuję to, co mi zgłosiła osoba, która to widzi, ona z zaniepokojeniem. To jest, jak się jedzie na Bydgoszcz, to jest po stronie y, prawej, w Stryszku, tam była jakaś gastronomia i w tym lesie tam są gromadzone opony. I teraz pytanie, ta osoba właśnie mówi, że one, te sterta opon rośnie. I czy tutaj w nasze władze, w gminy, my coś o tym wiemy, czy to kontrolujemy, czy to jest jakaś tam samowolka. To jest, to jest, wynika z, z obserwacji tej osoby zainteresowanej tym, co tam się dzieje. A więc prosiłabym, żeby się tą sprawę też odpowiedzieć potem na następnym spotkaniu, czy ewentualnie w jakiś sposób to wyjaśnić. Mogę następna?
Dziękuję, proszę bardzo, następną.
To znaczy nie jest jeszcze to koniec, ponieważ następna sprawa, nie wiem, czy coś jest związane, robi się w sprawie tej wiaty koło tej Galerii Staropolskiej, tam gdzie jest ten przystanek autobusowy, gdzie tam ludzie jednak, czy teraz te ulewy, jakie były wczoraj, no to tam nie jedna osoba porządnie zmokła, nawet i parasol nie pomógł. Nie musi to być jakaś wielka wiata, coś estetyczne, artystyczne, jak tutaj pan Zbyszek zawsze zwraca uwagę na to, żeby było to ładnie wyglądało. Coś takie, co da schronienie, nie wiem, pomyśleć, nie musi to być typowa wiata wielka, może coś dające schronienie. Następna sprawa zgłaszana, brak pojemników, tych koszy na śmieci. Tam teraz rozrosła nam gastronomia się w tej koło tej Staropolskiej, tam tej galerii i tam tych koszy jak nie było, tak za bardzo nie ma. Tak?
Ja chciałbym od razu zwrócić uwagę, że to jest teren prywatny i my tam nie będziemy państwowych koszy kłaść.
To nie ta osoba, która mi mówiła wprost, o, to, to mówiła, że tam gdzie jest przystanek, tam by taki jakiś kosz się przydał.
Gdzie indziej, owszem, zakupimy.
Ale nie takie kosze, jak my mamy te metalowe, które potem młodzi przesuwają to w różnych kierunkach.
Dobrze.
Przykład może dam znowu tutaj z gminy innej, Łabiszyn, przepraszam, Barcin, Piechcin, zrobili coś fantastycznego, jeżeli chodzi o kosze, o, o, ja to zresztą nagram, może to kiedyś będzie okazja na sesji, po, pokażę, jak pięknie rozwijali system koszy, których jest no, no, bardzo dużo. No nie powiem, że i na pojemniki na odchody y, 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 zwierząt, psów też tam są umieszczone. Ja korzystam, jak jestem z psem u mamy, to też korzystam, wrzucam. No tutaj mi też zgłaszano, że te pojemniki na odchody psie przydałyby się i w Brzozie, bo psów jest dużo, kosz ani jeden, ale to kwestia może kiedyś jeszcze do przeanalizowania. Tyle jest o spraw zgłoszonych przez naszych szanownych, kochanych mieszkańców, którzy okiem swoim nam pomagają.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Bardzo dobra uwaga. Proszę bardzo, pan przewodniczący Wiśniewski.
W takich Ja w, odnośnie inwestycji, panie kierowniku Silecki, tak się kłaniam w kierunku pana. To znaczy, proszę państwa, mamy no już maj, końcówka maja, niedługo półrocze i tak patrzę w kierunku przetargów mamy rozpisane, są różne tam oczywiście artykuły biurowe, ale to, to są takie, no ja mówię o twardych inwestycjach. Mamy trzy rozstrzygnięte przetargi, budowa ulicy Dolina, to było w marcu, ka- kanalizacja sanitarna w Nowej Wsi, no i dokumentacja w Kobylarni. Ja nie chciałbym oczywiście tutaj marudzić, bo ja wiem, że to jest dużo pracy, ale naprawdę no, prosiłbym, jeżeli jest możliwość, żebyśmy na przyszłej sesji lub na następnej, w zależności jak pan przewodniczący tam uzna, pochylili się nad, nad ja nie mówię, że konieczne sprawo-, sprawozdanie z, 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 z realizacji inwestycji, bo ja nie chcę państwu dokładać pracy, ale, ale uważam, że powinniśmy, no, mamy pół roku i, i przyjdzie okres wakacyjny, a trochę tych inwestycji jest oczywiście w, w, w zadaniach inwestycyjnych. Także tutaj bym prosił nie tyle co może, ja nie żądam od Państwa sprawozdań, ale żebyśmy po prostu tutaj no, określili się, w którym miejscu jesteśmy. E, druga sprawa, e, tutaj do pana wójta, do pani skarbnik. E, tak przyglądałem się budżetowi, oczywiście znowu wracam do zieleni. Ostatnio byłem w tym, w Łabiszynie, no ale nie porównujmy się z Łabiszynem, Łabiszyn naprawdę no, trudno go dogonić w sensie dbałości. Może kiedyś. Natomiast czy w ogóle są jakiekolwiek środki przewidziane, żebyśmy mogli, nie wiem, no jest jakiś, jest klomp, widzę, kwiaty są posadzone, panie sołtysie, bardzo dziękujemy, ładnie to wygląda. Natomiast to jest jedyne, jedyne miejsce, gdzie są jakieś kwiaty. Natomiast sytuacja jest taka, musimy się określić, czy ewentualna zieleń, którą mamy robić, ma pochodzić z funduszów sołeckich, czy gmina również przewiduje w tym zakresie jakieś środki, bo nie ukrywam, sadziliśmy na przykład kwiaty bratki przykładowo przy przedszkole, które były no, zakupione z funduszu sołeckiego Olimpin, czyli po prostu krótko mówiąc, czy w budżecie są w ogóle przewidziane jakieś środki? Ja nie mówię, czy, czy koniecznie kwiaty, bo może trzeba gdzieś nasadzić jakieś krzewy, może coś innego, ale myślę, że taka pozycja w budżecie powinna, nie, nie, nie mogę się tego doszukać, ale tam jest chyba, no, mamy coś takiego jak, jak, jak dbanie o, o, o gminę. Oczywiście problem polega na tym, bo jeżeli coś posadzimy, trzeba o to dbać, no ale to już jest inna kwestia, ale powinniśmy, uważam, też w tym kierunku iść. To by było na tyle. Aha, i trzecia rzecz, to może to nie na interpelację, ale jak już jestem przy głosie, żeby później Nie, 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 nie dochodzić. Proszę Państwa, ja chciałem jedną rzecz tylko, nie chciałbym być odebrany, ja nawet na Facebooku napisałem na profilu sołeckim coś takiego, że z długiego weekendu nie zdaliśmy egzamin. Wszyscy, moje, to jest moje zdanie, może ktoś się ze mną oczywiście nie zgadzać. Proszę Państwa, wszyscy dookoła mówili, no to jest bezsporne. pierwszego maja święto, drugi dzień flagi, trzeci konstytucja, piętnaście lat wejścia do Unii Europejskiej, dwadzieścia lat w NATO. I daj Boże, mamy strażaków i Kościół. Bo te dwie instytucje, nie? Chociaż o tej drugiej ostatnio trochę gorzej się mówi, ale się sprawdziły. No oczywiście Kościół ma swoje święta i tak dalej. No i Dzień Strażaka w sobotę tutaj wspólnie z Domem Kultury coś się działo i tak dalej. Natomiast w zakresie pierwszego, drugiego i trzeciego, chyba że się mylę, ale naprawdę śledziłem. W naszej gminie nic się nie wydarzyło. Nic. Po prostu był długi weekend. Proszę Państwa, młodzież patrzy. Młodzież patrzy po prostu. To był czas szczególny, ja wiem, to było tuż po strajkach, dosyć trudne, ale jeżeli w ten sposób będziemy do takich spraw podchodzić, no to proszę Państwa, nie wymagajmy później od młodzieży, że, że nie bardzo będą wiedzieli, czy tam, kiedy obchodzi się święto flagi, a kiedy była Konstytucja trzeciego maja, no bo to na tym to polega. Po prostu nasza gmina, no nie wiem, no nie zdaliśmy, ja to napisałem, że nie zdaliśmy egzamin. Ja sam po sobie, bo ja liczyłem, znaczy liczyłem, no, no każdy liczy na kogoś, może ktoś, nie wiem, zrobiliśmy jakiś wspólny błąd, bo nic się nie wydarzyło, bo naprawdę, a ja nawet gdzieś tam wyczytałem, że, że dzieci były zawiedzone trochę, bo, bo, bo nic się nie działo. Dobrze te strażaki były, tego czwartego tutaj w Nowej Wsi i troszeczkę się też działo w Brzozie, co prawda pogoda nie dopisała, no ale to już tam pogoda nieważna, jak jest impreza dobrze zorganizowana, to i pogoda nie przeszkodzi, ale widziałem, że te, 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 te wydarzenie Dzień Strażaka miało miejsce i tu się naprawdę działo. Ale pierwszy, drugi, trzeci, cisza. Może następnym, w następnym, ja jestem gotów zawsze działać, nawet jak na tym profilu pisałem, tam się różne osoby z Nowej Wsi odezwały. Myślę, że wspólnymi siłami na pewno w przyszłym roku tak, tak, takie rzeczy się nie wydarzą. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kto jeszcze z Państwa radnych? Jeżeli nie ma, o, proszę bardzo, Pan Przewodniczący Szczepański.
Nie wiem, czy to akurat już w tej chwili mogę, ale y, chciałbym się zwrócić do pana wójta z prośbą o to, aby y, protokoły z komisji pisały osoby y, z urzędu. Y, mamy w tej chwili y, wiedzę, jak wyglądają spływy tych protokołów. Y, natomiast y, mamy stażystów, dobra byłaby to dla nich nauka również. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Mnie też ten temat boli.
Czy ktoś jeszcze? Jeżeli nie, to przechodzimy do punktu kolejnego. dwudziesty szósty. Wolne wnioski. Proszę bardzo Państwa sołtysów o zabieranie głosu. Proszę bardzo, pan Jan Sojka,
E, Halo.
sołtys Januszkowa.
Ja bym chciał zgłosić e, potrzebę naprawy mostu na kanale Złotnickim, tego drewnianego mostu, który się praktycznie zawala. To jest chyba na wysokości ulicy Łąkowej, jeśli się nie mylę, przy końcu. On jest... Tam już nie można niczym przejechać, jedynie rowerem jeszcze trzeba uważać na to, żeby nie, nie wpaść w, do, do, do wody. I drugą mam sprawę, tak samo prosiłem już kiedyś o, o zmianę oznakowania na tej nowej naszej ulicy, tam tej no, zakładowej, ale ona jest bez nazwy, o zniesienie tego tonażu, tych siedmiu ton. Przecież tam jest niemożliwe, aby zostało przy, taka, zakaz wjazdu po samochodami ciężarowymi powyżej siedmiu ton, ponieważ to jest droga dojazdowa. Tam zmienić na tą tabliczkę z, ze służb komunalnych na docelowe, czy bezpośrednie, czy do mieszkańców, coś takiego. Coś takiego jak jest na, na tutaj w Jakubowie, czy choćby na, na, na Dobromierzu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę, kto jeszcze chciałby zabrać głos? Jeżeli nie ma, to ja tylko chciałbym powiedzieć za sołectwo Brzoza. Chciałbym podziękować za tę tablice, koniec brzozy, początek brzozy. No, mamy jeszcze tablice związane z tym, że koniec brzozy na ulicy Bydgoskiej jest nie w tym miejscu, ale zostało wystosowane już pismo do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. I mi się wydaje, że z drugiej strony ta tablica też jest źle postawiona. No to będziemy działać jeszcze raz, <clears throat> żeby te tablice znalazły się na właściwych miejscach, bo oznakowanie jest bardzo ważne, tym bardziej, że coraz więcej jeździ kurierów, którzy są niezorientowani, gdzie dana, gdzie dana posiadłość się znajduje. Czy to jest brzoza, czy to są już Chmielniki, czy to jeszcze co innego. Dziękuję bardzo. Jeżeli nie ma, to punkt dwudziesty siódmy. Sprawy różne. Proszę bardzo, tutaj pan wójt chciał zabrać głos.
Panowie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Moi drodzy, za moment zakończy się siódma sesja Rady Gminy Nowa Wieś Wielka, ale zaraz za zakończeniem tego ważnego dzisiaj dnia i ważnego głosowania będą miały miejsce, będą miały miejsce dwie ważne uroczystości. Będzie niedziela, będzie to dwudziestego szóstego maja, gdzie wszyscy będziemy wspominać swoje mamy, jak również te mamy, które są wśród nas. Dlatego ja chciałbym wszystkim mamom złożyć jak najserdeczniejsze życzenia. Ci z Państwa, którzy ze mną są już jakiś dłuższy czas, pamiętają, że te życzenia to jest taka rozmowa dziecka, które przygotowuje się na przyjście na świat z Panem Bogiem. Ja nie będę tego wiersza czytał, bo on u mnie sprawia duże, ogromne wzruszenie, tylko jego końcówkę zaraz wszystkim mamom wręczymy życzenia. Końcówka tego wiersza zamyka się słowami: W tym czasie w niebie panował duży spokój, ale już dochodziły głosy z ziemi i dziecię w pośpiechu cicho zapytało: O Boże, jeżeli mam tam podążyć, powiedz mi, proszę, imię mojego anioła. Imię twojego anioła nie ma znaczenia. Będziesz do niego wołał mamusiu. Wszystkim mamusiom, wszystkim mamom jak najserdeczniejsze życzenia chciałbym złożyć. Proszę tak ładnie mnie tutaj pokierować, żebym to zrobił zgodnie z waszym, z naszym ustalonym. Od kogo zaczynamy? Od pani Agnieszki, tak? Bardzo proszę. Może pan przewodniczący mi pomoże? Bardzo proszę. Dziękuję uprzejmie. Pani Anno. Dziękuję. Bardzo proszę. Pani Magdaleno. Pani Iwono. Proszę.
Szanowni Państwo, zaraz po niedzieli, po, po wyborach do Europarlamentu jest nasze święto, Dzień Pracownika Samorządowego. I ja również chciałbym wszystkim Państwu złożyć jak najlepsze życzenia z okazji tego dnia dla każdego Państwa.